Gdzie ty w ogóle jesteś? No już, musisz się pospieszyć!
Już idę. O nie, moje jedzenie.
Ty nieudaczniku! Mamo, zamknij go w tamtym pokoju.
Nie, przepraszam.
Będziesz tam zostawać całą noc, ty bezużyteczny osioł?
Ktoś, proszę, niech mnie uratuje. Boję się ciemności.
Kto do diabła dzwoni do drzwi?
Dzień dobry pani. Jestem z Agencji Ochrony Dzieci. Chciałbym sprawdzić sytuację pani dzieci.
Oczywiście. Proszę o jedną krótką chwilę. Czerwony kot. Pamiętaj o planie, bo inaczej wiesz, jakie będą konsekwencje.
Dobrze. Wydaje się, że wszystko jest dobrze. Wrócę później.
Poczekaj, mam dla ciebie podarunek.
Co za urocze dziecko. Zaczekaj chwilę. A co to takiego? Och nie!
Co takiego jej pani dała?
Nic, to tylko podarunek.
Wygląda na to, że muszę dać ci nauczkę.
Proszę cię, tylko nie. Przepraszam bardzo.
Co ty w ogóle robisz?
Ach, nic takiego. My tylko sobie żartowaliśmy.
Powiedz mi całą prawdę.
Czy powinienem powiedzieć jej prawdę? Zostaw lajka i skomentuj.
Nie masz Robuxów? Więc wejdź na mój profil i kliknij na moją biografię.